Witam wszystkich bardzo serdecznie z pracowni muzycznej Miejskiego Ośrodka Kultury w Kłobucku. Dzisiaj powiemy sobie, jak zbudowana jest gitara klasyczna. Gitara klasyczna pochodzi z Hiszpanii. W dziewiętnastym wieku ukształtował ją hiszpański gitarzysta i lutnik Antonio Torres. Poszczególne elementy gitary wykonane są z różnych rodzajów drewna, mających właściwości akustyczne, co korzystnie wpływa na siłę i jakość brzmienia tego instrumentu. Takie drewno przez wiele lat przechowywane jest w specjalnych warunkach, po czym wykonuje się z niego poszczególne elementy i części tego instrumentu. A są to pudło rezonansowe, czyli korpus w kształcie ósemki, wykonane z różnych rodzajów yy, drewna. Górna płyta zazwyczaj wykonana jest z alpejskiego świerku, brazylijskiego cedru lub indyjskiego polisandru. W górnej płycie znajduje się, wycięty jest otwór rezonansowy, wokół którego znajduje się ozdobna rozeta. Boki zaś gitary i spód wykonuje się z gęstszych rodzajów drewna, takich jak drzewo różane lub klonowe. Następnie mamy gryf. W gryfie wyróżniamy szyjkę oraz główkę gitary, wykonane z mahoniu lub cedru. Szyjka gitary, czyli ta część pod spodem, pokryta jest chwytnią wykonaną z polisandru. Ta chwytnia nosi nazwę również jako podstrunnica, gdyż znajduje się pod strunami. Na tej chwytni nabite jest dziewiętnaście metalowych progów umożliwiających zmianę wysokości dźwięku. W główce gitary znajduje się siodełko, na którym oparte są struny oraz naciągi. Są też naciągi umożliwiające naciąganie i strojenie strun. Na płycie rezonansowej, górnej płycie, znajduje się tak zwany strunnik, do którego y, przymocowane są, przyczepione bądź uwiązane specjalnymi supłami y, struny. Gitara posiada sześć strun. Trzy struny wysokie, to tak zwane wiolinowe, wykonane są z nylonu, i trzy struny niższe, tak zwane basowe, wykonane z włókna, które owinięte są metalową nitką. Struny pobudzane są gry palcami prawej ręki albo tak zwanym piórkiem. Palcami zaś lewej ręki dociskamy struny do odpowiednich progów chwytni, uzyskując odpowiednie dźwięki. Jednak o sposobach gry na gitarze powiemy sobie następnym razem. Króciutko sobie powtórzymy. Pracą domową będzie krzyżówka, w której do, do odgadnięcia będzie hasło z wyrazów, które ułożymy poziomo. I pierwsze pytanie. Element gitary, na którym nabite są metalowe progi, naciągnięte struny, służący do chwytania akordów i zmiany wysokości dźwięków. Drugie pytanie. Co służy do uderzania w struny w celu wydobycia dźwięku? Trzecie pytanie. Element gitary, na którym mocowane są i oparte struny. I pytanie czwarte. Co może posłużyć do strojenia gitary? I pytanie piąte. Bez nich nie da się grać na gitarze. I pytanie szóste. Stała część gitary służąca do naciągania i strojenia strun. To są te części. Osoby, które nadeślą prawidłową odpowiedź pod adres biuro jeden małpa mok klobuck kropka p l otrzymają w prezencie płyty kompaktowe z muzyką gitarową. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne spotkania.